Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie.
Siemano.
Dzisiaj jestem ponownie z Klosem
Witam was bardzo serdecznie, widzowie.
na ogródku Kloca, bo dzisiaj testujemy naprawdę mocne czekolady i nie tylko słodycze youtuberów, bądź influencerów, bądź inne takie. Jak widzicie, mamy dwie nietypowe, czekolada Paliona, czekolada Wojana, z tego względu, że Wicka wysłała nam je właśnie do nas, żebyśmy je przetestowali na odcinku. Nie wiemy totalnie, co to jest, ale jest fanką tych dwóch youtuberów, więc mamy nadzieję, że to będzie naprawdę dobra czekolada. A wy widzowie, no wpadajcie na kanał Kloca, tam również.
Podajcie, widzowie. U mnie też będzie fajny odcinek za niedługo. Myślę, że nawet w tym samym dniu, który wejdzie ten odcinek.
No możliwe, możliwe.
Stary, ja bym tak chciał zjeść tej czekolady, mogę od razu.
No, czekolady zaraz będziemy jeść, ale co jeszcze tutaj mamy na naszym stole, widzę, bo pewnie jesteście ciekawi, więc tak. Mamy oczywiście klasycznego Kizersa, czyli baton, który wypuścił raper Kizo, w dodatku jego drugi smak, drugą odmianę, czyli jakiś taki z orzechami. Baton Fame'u, który jest chyba najnowszą rzeczą z tych wszystkich rzeczy tutaj, batonik Fame MMA. I mamy w dodatku, kupiliśmy sobie taki mały, drobny zakup do tego odcinka, mianowicie jakieś takie hipo kinderki. Zobaczyliśmy, od których ja bym, stary, zaczął, bo wyglądają mega ciekawie, nie?
Ja myślę, że żaden widz tego nawet nie jadł jeszcze.
Mi się też tak wydaje, widzowie, że dajcie znaka w komentarzu, które z tych słodyczy wy już jedliście. No i oczywiście, dopóki nie zjemy pierwszego Kinder Hipopo Biscuitsa, macie czas na zostawienie łapki w górę. Nagrywamy to nowym aparatem, więc możecie dać znaka, jak wam się podoba. No ja jestem zajarany, nie? Bo teraz pierwszy raz widzimy się, możemy w podglądzie w ogóle wszystko.
Dawaj, stary, otwieraj. Otwieraj to, bo po prostu jestem głodny.
Ale lecimy z hipusiem. Pierwszy hipuś hazelnut. To jest smak, stary, orzechów takich, to mi się wydaje, że to jest taki kokos.
Zobaczcie, widzowie, jak to wygląda w ogóle.
To jest taki kokos. Takie malutkie.
To wygląda, stary, jak głowa tosta.
Tak, takie mega małe, nie? Takie malutkie.
Jak głowa szczypsona.
I naprawdę wygląda to zachęcająco do spożycia, ale poczekaj, zanim jeszcze zjesz, stary, nie?
Testujemy szczypsona, widzowie, w tym momencie.
Zanim jeszcze zjesz.
Stary, jak tu pachnie!
Mówisz, dobre. To jeszcze wyjmę te, bo te są czekoladowe. Więc po jednym takim, po jednym takim.
No. Stary.
Fun fact, kupiliśmy to w takim sklepie, gdzie to jest po niemiecku. I to są takie prosto z Niemiec, prosto od naszych sąsiadów, więc ciekawe.
Tak, widzę, no normalnie tego się nie da dostać, nie?
Możecie właśnie dać znaka tam w komentarzach, które z tych słodyczy zjedlibyście najbardziej. Tutaj może naszych tytułowych.
Kandydatów tutaj ustaw.
Zaczynamy od którego? Od tego białego, tak?
Stary, od białego, bo ja już odpakowałem, nie?
Dobra, no to...
Stary, on tak pachnie. Pachnie jak Raffaello, widzowie, takie prawdziwe Raffaello.
Jak Raffaello, no to mi się wydaje, a patrz, bo tu ma mordę narysowaną, to jest normalny hop.
No tak, bo to jest normalnie tost, stary.
Zobacz, hopek tam narysowany, nie? Więc wydaje mi się, że kurde, mocny produkt. Dobra, biorę, ucinam mu łeb, nie?
Dobra, to co? To co? Go, nie?
Zdróweczko, ucinam mu, o kurde, się rozsypało. No i dalej, takie słone, czuć te masło orzechowe.
Ale to jest pyszne.
No dobra, no.
To jest bardzo pyszne.
Takie nietypowy smak, kurde.
Coś tak na pewno smakuje, ale to jest tak pyszne, widzowie, jak ktoś uwielbia karmel, to tym bardziej to będzie 10 na 10 dla niego.
Karmel, właśnie, to jest karmel, kurde.
Jezu, jak to jest dobre.
Mhm.
Konsystencja smaku jest taka sama jak ten biały Kinder Bueno, co wyszedł.
Ten sam producent w sumie.
Ten nowy, nie?
Aha.
Ale coś czuję, że ten będzie lepszy.
To jest, kurde, dobry odcinek.
I ten nie pachnie dobrze, stary, ten nie pachnie dobrze.
Nie?
Nie wiem.
O kurde.
Nie wiem, stary, powinno być tutaj kategorie, wiesz, zapach, smak i tak dalej, nie?
Dobra. Mhm. Nie, no czekaj.
Prezentacja.
Tego na ile oceniamy? Ja takie 9 na 10.
Smakowo? No na 9 bym dał, nie?
No, bo może być zawsze lepiej, ale jest bardzo dobry, nie?
Smakowo 9, zapach też tak na dyszkę bym dał, nie?
Testujemy, testujemy. Kurde, powiem ci, Ten mi bardziej siedział.
No prawda. Ale poczekaj, pogryź jeszcze.
Kurde, nie za dobre.
Biały winner, biały winner.
Nie, biały zdecydowanie, nie?
Rozwaliłem naszą prezentację tutaj Wojana.
Dobra, widzę, łyk wody.
Nie, widzowie, biały. Jak będziecie widzieli w sklepie, bierzcie białego od razu z bomby, nie? Dobra.
To może teraz sobie jakiegoś batona na zagryzienie.
Teraz jakiś batonik bym tutaj przykułbym tego stary Kizersa.
Tego białego Kizersa mówisz, że ten biały Kizers, bo to widzowie jest w ogóle pierwszy Kizers, który wyszedł już jakiś czas temu, ale nie mieliśmy okazji go stestować, więc właśnie teraz zabieramy się na test. Ja myślę, że my go na pół po prostu przedzielimy.
Tak, stary, ale źle się czuję, tak na brzuchu. Po tym czułem taką lekkość, ale jak zjadłem tego, od razu jak go ugryzłem, czułem, że będzie ciężko na brzuchu.
Tak, nie? Takie kurde, tutaj masz swój kawałek.
Ej, ale co to jest za oszustwo?
No dobra, no ale ja wezmę tam, dzielimy.
Co to ma być? Widzowie, ja się oszukam je.
Ale ja też biorę taki mały. Baton Kizers, test białego batona.
Ej, pachnie?
I kokos. Ale to jest taki mega mocny.
No wow.
Ale taki mega mocny kokos. To też ten kokosowy tak nie było czuć. Ustawiam.
Poczekaj, tak? No smak się rozchodzi, stary. Poczekaj chwilę. Bo jak go ugryzłem, to fajnie. Potem tak...
No mam to samo.
Potem już zeszło, nie? Zeszedł urok.
Zwykły baton, nie? To jest baton typu, że jak idziesz nad morzem do restauracji, idziesz do 7 restauracji, bo jesteś tydzień na obiad, to jest baton, który jest taki jak ta trzecia restauracja, nie? Że go nawet nie pamiętasz. Jak ktoś lubi taki mocny, bo to jest taki intensywny kokos bardzo, taki...
Strasznie, no.
Weźmy się, stary, za jedną z czekolad.
Tak, widzowie, ja tak czekam. Stary, która?
Wydaje mi się, że możemy zacząć od Paliona, stary, bo...
Paliona.
Testujemy, widzowie, czekolada Paliona numer 1.
Ile ma kalorii taka czekoladka?
556 na 100 gramów. No kaloryczny produkt, nie?
No taką małą czekoladkę...
Że jak ktoś by był na redukcji i dostałby taki posiłek, to zrobiłby masę, nie?
Zrobił masę.
100 gramów ma taka czekoladka, czyli tak w sumie ile taka normalna czekolada, bo te czekolady zawsze mają stówkę. Okej, widzowie, tak wygląda ta czekolada. Jest ona chyba z orzechami, z tego co widzę. Testujemy, po prostu, stary, dawaj testa.
Jemy, jemy.
To nie jest zły produkt.
Ej.
Nie, to nie jest zły produkt.
To jest bardzo dobre. Naprawdę to jest dobre, nie?
To jest mega dobra czekolada, stary.
Ale byłaby lepsza, gdyby była bez orzechów. Bo ja na przykład nie lubię.
Ja lubię orzechy, mi siedzi, nie?
Bardzo dobre.
Dobra.
To co, stary? Jaką teraz czekoladkę testujemy?
Czekoladka. Ja myślę, że teraz zrobimy znowu baton, potem czekolada Wojana, a potem znowu baton. I wydaje mi się, bo wiesz co, widzowie, my ostatnio testowaliśmy baton Fejmu, ale ten inny smak, bo to jest smak, jak tam spojrzycie sobie, karmel chyba, czy coś takiego. A my testowaliśmy czekoladę, czy coś takiego, więc teraz przetestujmy stary Kizersa. My wprawdzie już go testowaliśmy jakiś czas temu, ale spróbujmy jeszcze raz, bo teraz, stary, wiesz, mogą nasze kubki smakowe po przepiciu, po zjedzeniu tylu smakołychów mogły się zmienić, nie?
Jasne. <laughs> Dobrze, widzisz.
<laughs> Ten się łamie mega łatwo, stary. Patrz jaka połówka.
Dobra.
Widzowie, bo zaś będzie, że oszukałem, nie? Jest taka połówka, jest idealne pół.
Widzowie, te batony były wcześniej nacięte, on nas kłamie.
Powiem, że stary, nigdy przez ostatnie chyba kilka lat nie jadłem tyle słodyczy w przeciągu tak krótkiego czasu. Ładnie widać, że ten karmel się tak rozpływa, to nie jest taki syf.
Tak.
To widać, że to jest stary produkt klasy premium, ale dobra, przetestujmy smak, bo od tego trzeba tutaj... Nie, czekolada po bokach bardzo gruba.
Połknąłem całego batona, stary, na hita.
Ale zostawię sobie tą drugą część na później.
Ogólnie ten baton może być dobry dla innych osób, ale ja nie lubię, stary, orzechów. A to jest orzechowy baton, stary, ja dać 2 na 10.
Jak ktoś nie lubi orzechów, to ten biały Kizer zdecydowanie bardziej siedzi, nie?
Fuj. Zabierzmy się za tą czekoladkę.
Czekolada Wojana 547 kalorii na 100 gramów. Ewidentnie mamy tutaj dzisiaj bombę kaloryczną. <laughs> Tutaj takie dwa ciasteczka, takie jedno ciasteczko tu pisze, że ma 122 kalorie, nie? Tu takie dwa to już masz 250, tu po batonie, tu po Czekoladce.
Bo dwa.
No widzowie, że tak powiem, się powodzi, nie? Ale mamy tam na potem jeszcze napoje. Żeby zobaczyć napoje, to wpadajcie na kanał Kloca, bo tam jest naprawdę grube dymy, nie?
Widzowie, mamy napoje. Kurde, nie będę wam mówił kogo, ale grube, grube rzeczy są.
Więc to będzie chyba mleczne, no.
To będzie najlepsza czekolada, jaka wyszła.
Ale zawsze zielony się właśnie kojarzy z orzechami, a niebieski z mlecznym, nie?
Tak.
Dobra, testujemy.
Ja to jem.
No bo taka twarda, to też była taka twarda.
To bardzo dobrze.
Szczerze, smakuje tak samo jak to od Paliona, tylko bez orzechów.
Masz rację. Gdyby ona nie była tak intensywna, to była dycha. Kurczę, nie wiem, przekoloryzowana smakowo jest, nie?
Mhm.
Kurde, wiatr.
Ale nam wiatr zawiał, widzowie, zwiewa nam to wszystko. No dzisiaj, że tak powiem, pogoda nie dopisuje w 100% jakby mogła, ale i tak jest dobrze. Został nam do testu ostatnia rzecz, baton Fejmu.
No to co?
I to na sam koniec mamy smak słony karmel, jest to najnowszy baton, jaki wyszedł na polski rynek.
Fejmu, kurde.
Ale co do jeszcze tych czekolad. Jak ktoś lubi orzechy, zdecydowanie zielone. Dla każdego coś, ktoś co lubi, nie? Dla mnie ja bardziej preferuję orzechy, a tutaj Klocu ty bez, no to chyba nie ta, nie?
No to zdecydowanie Wojan. No Wojan, napój Wojana był bardzo dobry. Wojan zawsze wygrywa, no.
Dobra, odpakowywuję czekoladę. Dobra, nie? Dam ci, stary, tym razem większy kawałek. A to nie musisz całego, nie?
Ja walę, jaki wielki kawał, widzowie.
Ten jest inny, ten jest karmelowy, więc przejdźmy do testu.
Mimo że jest inny, czuję, że i tak wygra.
Zapach fajny, a jak smak. Nie ma się co dziwić, że jest słony, jak karmel. Od niej się powinni uczyć, jak robić lekkie batony. To jest ta czekolada, o którą chodzi, nie?
Tak.
Że jest taka lekka, płynna, się fajnie rozpływa.
Właśnie tak. To jest bardzo, naprawdę, tak lekki baton. No tamten Kizo nie ma szans, nie?
Chyba najlepszy produkt dzisiaj. To było najlepsze. Potem baton Fejmu dla mnie. Czekolada Paliona, Wojana, to i dwa kizersy.
Dla mnie to najlepsze. Potem to, to na końcu, potem to, a to potem to już nie wiem, widzę.
Ale tak widzowie, dzisiaj się najedliśmy, naprawdę bardzo dobry odcinek, nam smakowało. Oczywiście przypominam, że tych produktów czekolady Paliona i czekolady Wojana nie ma normalnie w sklepach, to były produkty stworzone przez Wickę, więc nie jesteśmy w stanie też powiedzieć, jak one się prezentują normalnie, ale były bardzo dobre, dziękuję oczywiście za dostarczenie na odcinek. A reszta produktów jest normalnie w sklepach, możecie kupować, testować, pisać w komentarzach, jak wam się podobało i subskrybujcie kanał, bo oczywiście takich filmów będzie więcej. Do zobaczenia, siemano!
Pozdro!